Pytania i odpowiedzi, co w twojej głowie dzisiaj siedzi? Pytania i odpowiedzi, co w twojej głowie siedzi? Pytania i odpowiedzi, co w twojej głowie dzisiaj siedzi? Pytania i odpowiedzi, co w twojej głowie siedzi?
Witam serdecznie. Pytania i odpowiedzi, co w twojej głowie siedzi. Kolejny odcinek, ogłoszenia antyparafialne. Pytania się oczywiście powoli kończą. To ostatnia seria pytań. Jeżeli nie zadacie pytań pod tym materiałem, nie będzie następnego odcinka, albo będzie on bardzo przedłużony w czasie. Także zapraszam do zadawania pytań. Pytacie o wszystko. Ja próbuję nad, razem z wami oczywiście wspólnie zastanawiać się nad tymi pytaniami. Yy, ogłoszenie parafialne dwa. Pod filmem będzie piosenka, którą skomponowałem, ponieważ, yy, <laughs> ponieważ zajmuję się yy, układaniem piosenek w życiu moim. A teraz szybko przechodzę do rzeczy. Pytanie numer jeden. Jan Papaj. Siema. Czy polecasz zapoznać się i czytać Społeczeństwo Przemysłowe i jego przyszłość? Chodzi oczywiście o wydawnictwo y, autora y, Teda Kaczyńskiego, kontrowersyjnego oczywiście w tak zwanym środowisku. Mm, powiedzmy sobie jasno, w tak zwanym pseudośrodowisku. Y, oczywiście, że polecam. Oczywiście, i to powiem wam, że y, na Anarchobibliotece y, materiały Teda Kaczyńskiego są naj, najbardziej czytanymi ever, najbardziej, jeżeli chodzi o rankingi. Ludzie najbardziej zainteresują się jego twórczością, wydawniczą oczywiście. Yy, także nie ma się czego wstydzić. Ted Kaczyński napisał świetną, świetny materiał. Yy, tak jak już mówiłem wcześniej w filmach, porównywalny z manifestem komunistycznym, porównywalny z wszystkimi tymi filozoficznymi yy, wydawnictwami, które, które są naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Jego również jest. Także nie dajmy go sobie odebrać faszystom, nie dajmy go sobie odebrać środowiskom, które są nam nieprzychylne. Nie wstydźmy się Teda Kaczyńskiego, a szczególnie jego, jego wydawnictw. Jego wydawnictw. No, jeżeli chodzi o anarchoprymitywizm, jest on, można powiedzieć, no, jakimś tam punktem odniesienia, no nie powiem autorytetem. Natomiast no, yy, no tam wiadomo, że chodzi tutaj o to, że teraz będzie można mówić tam gdzieś na rozbracie, że ja popieram Kaczyńskiego. Popieram po prostu to, że napisał fajną, fajną książkę, dobrą, merytoryczną i jeżeli chodzi o filozofię, na bardzo wysokim poziomie. Natomiast to, co sobie tam gadacie, to sobie gadajcie, ile chcecie. W dupie to mam, mówiąc szczerze. Dobra.
Pytanie numer dwa. Co sądzisz o anarchokomunizmie oraz anarchokapitalizmie? No, bardzo części wspólne mają dobre, yy, znaczy po prostu te, te dwa yy, nurty filozoficzne mają dużo części wspólnych. Między innymi jest to, że obydwoje, obydwa prezentują system. Jakikolwiek by on nie był, system jest zawsze systemem, zawsze ktoś organizuje ci życie. Nieważne, czy to jest to kapitalista, czy to jest to komunista, czy jest to lider twojego kolektywu, czy jest to ziomek, który mówi, że ja robię dużo, to ty też masz dużo robić. Czy jest to ziomek, który jakoś tam naturalnie mówi ci, że skoro ja robię, a ty nic nie robisz, to masz w razie nic nie mówić. Jak to bywa w, komun- w, komun- w komunistycznych kolektywach, które mówią, że reprezentują anarchizm. Także no, te kolektywy jedyne co mają, mogą zrobić, to się rozwiązać. Natomiast podobnie jest też z, z anarchokapitalizmem. No jeżeli yy, organizujesz sobie jakieś pieniądze w ramach systemu kapitalistycznego, no to to już jest system, granie systemowe, bo już się do tego systemu potrafi, próbujesz dostosować. Yy, natomiast no, wyzyskując innych, wyzyskujesz też yy, siebie, planetę, yy, życie wokół siebie. Także, także tutaj też należy to ostro potępić. Yy, Także jedyne co, no, to jakoś wypośrodkować można te swoje poglądy, także modele działania, jako taką próbę samoorganizowania się, samoorganizowania, przede wszystkim próbę zmienienia własnej logiki, własnego toku myślenia, własnego systemu wartości na antysystemowy. Po drugie, no, yy, próba stworzenia własnej społeczności po, ludzi podobnych, o podobnych poglądach, o podobnych, yy, o podobnym stylu życia, o podobnych myślach. Te wszystkie współprace, one się kończą zawsze tak samo, że, że każdy, tak jak właśnie o niedawna imba z weganami, każdy wybiera weganizm, tak? Że, że jeżeli ty jesteś weganinem, jesteś anarchoweganinem, to zawsze poprzez wegan, a nie anarchistów. I podobnie było z L G B T, z liberałami, z lewicą i z całą resztą tego gówna. Także no tutaj to trzeba umieć zaznaczyć. Trzeba umieć nie bać się przede wszystkim krytykować yy, i, i umieć jakoś wytworzyć w tym całym konflikcie interesów między tymi gównami taką swoją własną definicję anarchizmu. O! Matka Boska Królowa Polski. Wiedziałem, że żyjesz. Wiedziałem od początku. Wierzyłem w to. Czy lubisz mazurka? Jeżeli chodzi o ciasto, mazurek było chyba takie na, na święta. To nie lubię, bo jest chyba nie wegańskie z tego co wiem. No. Także nie jem tego gówna.
Przepraszam, natomiast prawdopodobnie chodziło o Konrada. No, no z Konradem no coś tam piszemy, nigdy się żeśmy nie, nie spotkali osobiście, nigdy nie było okazji. Jesteśmy z dwóch rejonów odległych od siebie. Natomiast no, z większością jego poglądów się zgadzam. No, zgadzam się z tym, że reprezentuje anarchonihilizm, nurty bardziej indywidualistyczno-insurekcyjne, które ja też staram się wam prezentować. No i w sumie co? No, no można powiedzieć, popieram w jakiś sposób jego działalność, tam sobie robią foody, jakieś tam y, mają swoje, swoje, swoją ekipę. Y, Nie, generalnie no lubię, nie lubię. No ja wszystkich lubię, no tylko to y, y, te wszystkie krytykuję, wszystkie formy zacietrzewienia się, wszystkie formy wkładania sobie kija w dupę, tak, że, że tutaj wielki, wielki weganin misję dziejową ma i on tu będzie zmieniał świat, no to, to bez sensu, nie? Czy ktoś tam powie, że on nie gra z anarchem i nagle okazuje się, że <clears throat> że on uważa siebie za jakiegoś półboga. To są kompletne bzdury. No, to, to pretensje możecie mieć jedynie do siebie. Ja nikogo nie obrażam. Kto, jeżeli ktoś się czuje obrażony, to on się czuje obrażony. Jak mówi stare przysłowie, nigdy nie, nie miej pretensji do psa za szczeka, nie? To ciebie denerwuje, że on szczeka. I w ten sposób to działa. Natomiast niech każdy robi swoje. Jeżeli skłoty nienawidzą Radio Anarchia, to mam to serdecznie, mówiąc szczerze, w dupie. My tworzymy sobie tutaj swoje rzeczy, wy sobie twórzcie swoje. Czy wy jesteście anarchistami? Nie wiem. Jeżeli myślicie, że jesteście, no to może jesteście. Gówno mnie to obchodzi, mówiąc szczerze. No i co można powiedzieć? No pozdrowienia dla anarchistycznych Kielc, dla całej ekipy, dla tych, którzy no po prostu patrzą z dystansem na swoją działalność, na ruch anarchistyczny i, i próbują robić coś po swojemu, nie, niekoniecznie według jedynie słusznej idei tam wytworzonej gdzieś przez jakieś pseudoskłoty. Maka. W Szczecinie były robione Maka. W Szczecinie były robione konferencje y, naukowe o anarchizmie. Wiesz może kiedy będzie y, następna? Bo nie ma żadnej informacji, a one były na bardzo wysokim poziomie i dużo fajnych rzeczy można było się dowiedzieć. No patrząc na środowisko, w którym były, które organizowało te y, konwencje naukowe, no to następna konwencja będzie jak będzie cieplej. No natomiast no, ostatnia chyba była w dwa tysiące dwunastym, trzynastym y, została yy, można powiedzieć, cofnięta przez policję, która yy, prokuratura, yy, przez prokuraturę yy, na wniosek ruchów narodowych, że jest tam prezentowany marksizm, także yy, prawdopodobnie te same osoby, które prezentują marksizm, prezentowały też yy, prezentowały się na tej konwencji. Także ciężko coś powiedzieć na ten temat. No, proszę się tam kontaktować z Federacją Anarchistyczną, oni prawdopodobnie będą wiedzieli coś na ten temat więcej. No, temperatura jest trzydzieści stopni, nie ma dalej tej konwencji. Co sądzisz o idei zniesieniu państwa, granic i jak do tego doprowadzić? No, idea jest oczywiście bardzo dobra. Anarchizm wolnościowy jest przeciwko granicom, przeciwko państwom, przeciwko żadnym granicom, ani w twojej głowie, ani gdzieś na zewnątrz. Jak do tego doprowadzić? No przede wszystkim słuchać Radio Anarchia. Dwa, nie dawać się systemowi oraz y, organizować y, się, y, organizować anarchizm tak, żeby było widać y, go cały czas, żeby, żeby po prostu on był widoczny, żeby, żeby nowi ludzie mieli jakiś punkt odniesienia co do anarchizmu. I próbować zmieniać siebie, próbować otoczenie zmieniać, yy, oczywiście delikatnie, bardziej po prostu idąc na yy, to, że po prostu, że, że nie mówić, a ty robisz źle, ty robisz źle, ty robisz tam, ty pachołku systemu, tylko po prostu, że swoją postawą yy, imponować im w jakiś sposób, tak żeby oni lgnęli do ciebie, a nie odwrotnie. I być przede wszystkim autentycznym, szczerym, do bólu wręcz, yy, nie przejmować się konsekwencjami, wybierać zawsze to, co w głowie siedzi. O, a propos yy, tego się trzymać. Papa, pokój. Jeszcze raz zapraszam do subskrybowania kanału, zadawania pytań oraz lajkowania. Nie wiem, po co to robię, ale wszyscy tak robią, no to ja też. Na razie, papa.
Najostrzejsza kontrola to ta, która jest w tobie. Najsztywniejsze granice rodzą się w twojej głowie. Co najbardziej chcesz zniszczyć, to nosisz w sobie. System, system jest w twojej głowie. System, system jest w twojej głowie. System, system jest w twojej głowie.